Bartek Migała, zapraszam na audycję Gość dnia Radia R S C. Dziś w studiu mamy gości starszy sierżant Aneta Placek, rzecznik prasowy komendanta miejskiego Policji w Skierniewicach. Dzień dobry.
Witam Państwa, dzień dobry.
Oraz komisarz Robert Zwoliński, naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Skierniewicach. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Drodzy Państwo, jak myślałem przed rozmową, to postawiłbym taką tezę. Święto Zmarłych to taki czas, kiedy policjanci mają chyba najwięcej pracy, jeśli chodzi o takie święto katolickie. No bo z jednej strony macie Państwo wzmożone kontrole, z drugiej strony macie Państwo funkcjonariuszy, którzy kierują ruchem w okolicach tak naprawdę nekropolii. Patrząc już na te miasta wojewódzkie, nie wiem, Łódź, Warszawa, to to już tam w ogóle jest cała zmieniona organizacja ruchu, inaczej autobusy, wszystko i tak dalej. Nie wiem, czy Państwo się zgadzacie z tą tezą, czy nie.
To zgadzamy się na pewno z tym, że będzie wzmożony ruch i będą kontrole policyjne, jak również regulacja ruchem przy w newralgicznych miejscach, przy cmentarzach, a zmiana organizacji ruchu u nas również nastąpi, bo nastąpi zmiana organizacji ruchu na dwóch newralgicznych ulicach. Będzie to ulica Kozietulskiego i ulica Strobowska, gdzie ruch będzie jednokierunkowy, z dwukierunkowego będziemy mieli ruch jednokierunkowy zmieniony, więc tu jest bardzo duża zmiana.
Powiedzmy może tutaj od strony ronda, rozumiem, tak?
Tak, od strony ronda pierwszego maja ulica Kozietulskiego już staje się ulicą jednokierunkową i nastąpi to najprawdopodobniej o godzinie dwudziestej drugiej trzydziestego pierwszego. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek drogi, to ulica Kozietulskiego od ulicy pierwszego maja do ulicy Poniatowskiego, to będzie odcinek jednokierunkowy. Dalej ulica Poniatowskiego również będzie odcinkiem jednokierunkowym do samej ulicy Zadębie. I kolejna ulica, czyli ulica Strobowska, od ulicy Zadębie mamy odcinek jednokierunkowy do samego cmentarza, a dalej do ulicy Rawskiej. To jest cała ulica będzie jednokierunkowa.
Pan komisarz powiedział tutaj o tak naprawdę o tych utrudnieniach, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Państwo nie zawsze możecie sobie wyobrazić to w głowach, lepiej czasem zobaczyć na mapie, ale przede wszystkim warto patrzeć na znaki, bo wydaje mi się, że wtedy kierowcy zwłaszcza właśnie o tym zapominają, że jest zmieniona organizacja ruchu, co się łączy z tym, że jest inne oznakowanie.
Oczywiście, że tak, bo mamy znaki przede wszystkim, jakie będą podczas tej organizacji, jakie będą nowe znaki na ulicach, to znak B dwa zakaz wjazdu i znaki nakazy skrętu prawo-lewo i to też trzeba zwrócić uwagę przy wyjazdach z tych bocznych uliczek. To, że jest ulica jednokierunkowa, będzie też nam świadczy o tym znak, przypomnę, kwadratowy ze strzałką na wprost, nieokrągły, że mamy do czynienia z ulicą jednokierunkową, gdzie jest zabronione zawracanie. O tym kierowcy często zapominają i w tych pierwszych godzinach, czyli koło północy, zdarza się, że czasem ktoś wjeżdża niezgodnie z, z ruchem, czyli pod prąd. W pierwszych, pierwszych godzinach, powiem tak, pouczamy kierowców o tym, że ten ruch jest jednokierunkowy i I raczej nie stosujemy takiej represji w postaci od razu mandatu karnego, tylko przypominamy o tym, żeby pod prąd nie jeździć i zawrócić taki pojazd.
No tak, bo nie każdy jest ze Skierniewic i nie każdy wie, że mamy takie zmiany. A zapytam jeszcze, ponieważ wypada to święto no, wyjątkowo w piątek, wyjątkowo, no, co jakiś czas tak się zdarza, że tak wypada. No ale to sprawia, że wydłuża nam się ten weekend. Czy te utrudnienia będą tylko w piątek, czy w pozostałe dni też?
Tak, zmiana organizacji ruchu będzie tylko w ten jeden dzień piątek, natomiast jeżeli chodzi o utrudnienia w ruchu, no spodziewamy się, że to będzie cały weekend utrudnień. W piątek przy zmianie organizacji ruchu wystawiliśmy takie stałe trzy miejsca kierowania ruchem. Policjanci będą kierowali ruchem na skrzyżowaniach ulicy Poniatowskiego z ulicą Zadębie, dalej ulica Zadębie z ulicą Strobowską, bo tam najwięcej tych pojazdów się gromadzi, pomiędzy dwoma cmentarzami jest ten ruch komunikacyjny zachowany. My też będziemy starali się ułatwić ten przejazd. I kolejne takie miejsce newralgiczne do późnych godzin tam policjanci będą regulowali. Jest to ulica Rawska, wyjazd z cmentarza ulicy Strobowskiej, więc ulica Rawska, no Kotowskiego, taka nowa ulica, nowa nazwa. Rawska Kotowskiego, czyli wyjazd z ulicy Strobowskiej od cmentarza. Tam najdłużej ta regulacja, nawet do, jak pamiętam, rokrocznie do około dwudziestej będzie, będzie ten wzmożony ruch.
Tak wygląda ruch drogowy. Na chwilę zamknijmy ten temat. No ale mamy inne zagrożenia na cmentarzu, ponieważ no, jest dużo ludzi, szybko robi się ciemno. Na co powinniśmy zwrócić uwagę? Tutaj pytanie do pani rzecznik.
Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że jadąc na cmentarz i mając tutaj, jeśli chodzi o panie, mając torebki, żeby trzymać je przy sobie, mieć nad nimi cały czas kontrolę, mieć w zasięgu oczu, więc nie zarzucajmy tych torebek gdzieś na plecy, z uwagi na to, że w chwili, kiedy jest tłum, ktoś może obok nas przejść, my nawet nie zwrócimy uwagi na to, że ktoś po prostu może w tej torebce nam grzebać, tak? A jeśli jest dużo ludzi, jedno obok drugiego chodzi, jesteśmy trochę mniej czujni, więc cały czas torebka w zasięgu naszego wzroku to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, na pewno musimy pamiętać też o tym, nie zabierajmy ze sobą bardzo dużej ilości gotówki. Oczywiście, jeżeli mamy portfel, a to się cały czas zdarza i mamy kartę bankomatową, no absolutnie żadnych pinów, bo w chwili, kiedy już stracilibyśmy torebkę czy też portfel, no to jakby dajemy złodziejowi dostęp do naszego konta, więc absolutnie tego nie róbmy. Zawsze będę powtarzała, że panowie, tutaj jeśli chodzi o portfele, wyjmujemy portfele z tyłu z kieszeni. Nie nosimy ich w ten sposób, bo to jest też bardzo łatwy sposób, żeby stracić nasze dokumenty i pieniądze. Jeżeli mamy wewnętrzne kieszenie w kurtce, czy też nawet w samej kurtce gdzieś blisko ciała, to jak najbardziej, ale pamiętajmy o tym, żeby nie dawać złodziejowi takiej też możliwości skradzenia nam naszych przedmiotów osobistych. No i oczywiście w chwili, kiedy wychodzimy z domu, zabezpieczmy ten dom. Pamiętajmy, że to jest taki czas, kiedy wielu z nas będzie opuszczało domy.
I dla kogoś, kto może czyhać na nasze mienie, ci ludzie wiedzą, że wychodzimy, tak? Więc sprawdźmy dwa razy, czy zamknęliśmy okna, czy na pewno zamknęliśmy drzwi. No i też nie pozostawiajmy, ale to już nie tylko w tym okresie, tylko zawsze pamiętajmy o tym, żeby w domu też nie pozostawiać jakichś bardzo drogocennych przedmiotów.
Niektórzy nasi słuchacze mogą pomyśleć teraz, że skoro wyciągniemy portfel z tylnej kieszeni, to wsadzimy może tam telefon, a to chyba też nie jest dobry pomysł.
Tak, nie jest to jak najbardziej dobry pomysł, czy telefony, czy portfele, no szczególnie tutaj panowie blisko ciała, najlepiej, żeby to była wewnętrzna kieszeń kurtki. Jeżeli nie mamy, to nawet od kurtki, tak żeby było pod ręką. Naprawdę, jeżeli z tyłu posiadamy spodni, czy to portfel, czy telefon, czy klucze od domu, no to jest bardzo szybka droga do tego, żeby utracić, bo naprawdę możemy tego nie poczuć.
No i chciałem też dodać też, żebyśmy takich przedmiotów, takich wartościowych nie zostawiali w samochodach, ponieważ możemy, okazja czyni złodzieja, wiadomo, no, dajemy jakiś powód do tego, żeby osoba, która jest zainteresowana przedmiotem wewnątrz, wybije szybę, zabierze ten przedmiot i będziemy wracali z, bez jednej szyby po prostu. Zostawiajmy te rzeczy w bagażnikach, zostawiajmy w miejscu, gdzie nie są widoczne, nie, daje, nie dajemy po prostu okazji złodziejom.
Przejdźmy do jeszcze dwóch tematów, które nam zostały. Pierwszy temat jest taki, ponieważ tu rodzi się wiele pytań od strony mieszkańców Skierniewic. Czy w momencie, kiedy mamy na przykład właśnie takie mecze Unii Skierniewice, czy tych sił policyjnych jest, czy nie jest za dużo? Państwo jako funkcjonariusze z pełnym tutaj doświadczeniem pewnie naj, najlepiej potraficie odpowiedzieć na to pytanie.
No nie jest za dużo, no, żadnych sił policyjnych nie będzie za dużo, kiedy jest to mecz tak poważny, bo przypomnijmy, że gramy z G K S-em Katowice i tutaj ponad stu policjantów biorących udział w zabezpieczeniu, no nie wydaje mi się, żeby było to za dużo policjantów. Chodzi głównie o bezpieczeństwo mieszkańców i o bezpieczeństwo mieszkańców będziemy dbali, żeby nikomu nic się nie wydarzyło, żeby nie dochodziło do przestępstw w tym czasie, czy też wykroczeń, między innymi w ruchu drogowym. Ja tu też przypomnę, będą też ściągnięte siły policyjne z Komendy Wojewódzkiej w ramach działania SPID. Policjanci będą patrolowali dodatkowo ruchu drogowego nasze ulice. Oczywiście też policjanci prewencji, którzy będą dbali o nasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo mieszkańców i do tego dążymy.
Zapytam jeszcze, czy jakieś zmiany organizacyjne w związku z tym meczem?
Można się spodziewać na ulicy Pomologicznej dużych utrudnień związanych z wejściem kibiców na stadion i wyjściem kibiców ze stadionów, czyli w tych godzinach, gdzie będzie odbywał się mecz, czyli tak naprawdę od godziny osiemnastej trzydzieści do godziny dwudziestej drugiej należałoby się spodziewać dużych utrudnień na ulicy Pomologicznej w rejonie wejścia wjazdu do Osiru, czyli ulica Tutaj miejmy pod uwagę Kaczorowskiego, Olszewskiej, to te ulice newralgiczne, tam należałoby się spodziewać nawet możliwości zawrócenia pojazdu, więc braku, braku przejazdu w tych określonych godzinach, więc też apeluję do kierowców, naszych mieszkańców, żeby unikali po prostu ulicy Pomologicznej, jeżeli jadą gdzieś przez teren miasta, tak żeby objeżdżać inną ulicą, na przykład Reymonta czy, czy Aleją Rataja.
A jeśli macie pa- Państwo blisko, to z tego co wiem będzie bardzo ładna pogoda, także można zawsze przyjść po prostu na pieszo. A moje ostatnie pytanie dotyczy tego, co myślę, że spotkało nas w ostatnią niedzielę, czyli zmiana czasu. To spowodowało, że trochę szybciej się robi ciemno. Mamy z drugiej strony jesień. Tutaj też powinniśmy pamiętać o bezpieczeństwie, ponieważ no, ten zmrok jednak jest niebezpieczny, zwłaszcza dla pieszych.
No zdecydowanie tak. Nie bez przyczyny odnotowujemy co roku zwiększoną liczbę zdarzeń z udziałem pieszych głównie, jeżeli chodzi o miesiąc październik. Październik łamany na listopad, wcześniej zapadający zmierzch, liście na drodze, śliska nawierzchnia jezdni, to wszystko powoduje, że nie jesteśmy bezpieczni na tych drodach jako piesi. Również kierowcy, którzy nie dostosowują prędkości do tych warunków już atmosferycznych, również popełniają błędy. A piesi nie mający żadnego elementu odblaskowego, ubrani na ciemno, na szaro, na czarno, to są zupełnie niewidoczni. Jeżeli przechodzą w miejscach, gdzie jest to dozwolone, czyli przy przejściach dla pieszych, no przypomnę, że większość przejść dla pieszych jest doświetlonych u nas i to oświetlenie LEDowe. No jest duże, duża zmiana, jeżeli chodzi o oświetlenie przejść dla pieszych, natomiast nadal miejmy na uwadze, że pieszy tam, gdzie nie jest to miejsce dobrze oświetlone, ubrany w szarą kurtkę, czarną kurtkę, szare spodnie, czarne spodnie, nie jest zupełnie widoczny, nie mając tego elementu odblaskowego, no mamy problem, żeby go zauważyć jako my kierowcy. Natomiast jeszcze przypomnę o jednym obowiązku, że pieszy poza obszarem zabudowanym ma obowiązek mieć na stałe element odblaskowy i nie ma być to telefon, którym świecimy od czasu do czasu sobie latarką, tylko element odblaskowy na naszej odzieży i ma być.
To o tym bezpieczeństwie na pewno pamiętajmy, ale propos jeszcze tego bezpieczeństwa powiedzmy może o jednym, że to jest teraz dobry moment na to, aby wybrać się na zmianę opon.
I tak oczywiście, no nie ma w Polsce nadal obowiązku jazdy na oponach zimowych, typowo zimowych. Natomiast wiele kierowców, ci kierowcy na pewno, którzy jeżdżą zawodowo, czyli są, mają doświadczenie, którzy no jeżdżą już kilka lat, doskonale wiedzą, że opona zimowa no to jest zupełnie inne prowadzenie pojazdu niż przy oponie letniej, nawet przy wielosezonowej, chociaż gro kierowców teraz zmienia na opony wielosezonowe z uwagi na to, że ten okres zimowy jest w Polsce ostatnio bardzo krótki, tego śniegu mamy bardzo mało. Natomiast pamiętajmy, że chociażby ta wielosezonowa czy opona zimowa naprawdę może nas uratować przed nieszczęściem. Już nie mówię tu o wypadku drogowym, ale no już mówię o tych drobniejszych kolizjach, czyli kolizjach tam, gdzie są tylko straty materialne. No zupełnie na myślę, nikomu to jest niepotrzebne.
Więc dzisiaj o bezpieczeństwie na antenie Radia R S C, a o tym bezpieczeństwie opowiadali Państwu sierżant sztabowy Aneta Placek, rzecznik prasowy komendanta miejskiego Policji w Skierniewicach, a także komisarz Robert Zwoliński, naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego.
Również Komendy Miejskiej Policji w Skierniewicach. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.